Dolegliwości bólowe w ogóle, to w jaki sposób zachowuje się nasz kręgosłup, jest wypadkową dużej ilości niestety czynników. Szacuje się, że między 56 a 80% ludzi podczas swojego życia będzie miało, ma lub miało już dolegliwości bólowe grzbietu.
I też muszę od razu zapytać, jak lekarze do tego podchodzą? Czy zabieg przy użyciu robota to sytuacja, w której robot coś robi za nas? Czy lekarz robi to tym robotem, czy ten robot tym lekarzem? Kto czym steruje? Jak to wygląda? W pierwszym odcinku naszego cyklu podcastów Robotyka od stóp do głów przyjrzymy się zastosowaniu robotów w operacjach kręgosłupa. Gościem odcinka jest pan doktor nauk medycznych Adam Bębenek.
Dzień dobry, bardzo miło.
Klinika Neurochirurgii Szpitala Wojewódzkiego imienia Świętego Łukasza w Tarnowie. Tu się musiałem posłużyć ściągą.
Zgadza się.
Pan doktor na co dzień jest operatorem robota Mazor X.
Tak, to prawda, zgadza się.
Do robotów i do technologii, i do sztucznej inteligencji, to na pewno jeszcze w tej rozmowie przejdziemy, ale ja bym chciał zacząć naszą rozmowę od takiej praprzyczyny. Ja myślę, że to zainteresuje wszystkich naszych oglądających i słuchaczy. Gdyby się udało odpowiedzieć panu doktorowi zwięźle, krótko, być może uda się nawet prosto, dlaczego bolą nas plecy?
No, bolą nas plecy głównie dlatego, że niestety mamy takie schorzenia jak choroba zwyrodnieniowa kręgosłupa, która jak wszystkie stawy w naszym organizmie, tak też stawy w kręgosłupie, no, z wiekiem w procesie starzenia się zużywają. No i to niestety manifestuje się na różny sposób. No, dolegliwości bólowe kręgosłupa wynikają głównie z tego, że nasz kręgosłup jako taki musiał przejść przez szereg zmian ewolucyjnych, ponieważ wyszliśmy jako organizmy dużo prostsze od chodu czworonożnego, od chodu na obręczach barkowych, obręczach miednicznych, do chodu dwunożnego, do bipedalizmu, który wymagał to od nas zachowania postawy pionowej i do tego nasz kręgosłup musiał przejść przez szereg zmian. Musiała się zmienić budowa miednicy, musiała się zmienić troszkę budowa gorsetu mięśniowego na naszym ciele i przede wszystkim musiały się wykształcić odpowiednie krzywizny kręgosłupa, które pozwalałyby na to, żeby w maksymalnie ekonomiczny sposób, czyli bez nadmiernego wydatku energetycznego, utrzymywać pionową postawę ciała.
Czyli właściwie ból pleców, jak się potocznie mówi, zawdzięczamy naszym przodkom, którzy postanowili wstać i poruszać się dalej na dwóch kończynach. Ale pan doktor mówi o tym, że pewne zmiany w organizmie musiały nastąpić, ale mam wrażenie, że one chyba cały czas następują, skoro te plecy cały czas nas bolą. Chyba jeszcze nasze ciało nie jest gotowe do tego, żeby bez bólu funkcjonować na dwóch nogach.
To znaczy na pewno dolegliwości bólowe w ogóle, to w jaki sposób zachowuje się nasz kręgosłup, jest wypadkową dużej ilości niestety czynników. Biorą pod uwagę tutaj, brać należy tutaj pod uwagę czynniki genetyczne, brać należy przede wszystkim czynniki środowiskowe. No, od ery rewolucji przemysłowej nasze życie znacząco się zmieniło. Nasi przodkowie mimo wszystko poruszali się, dbali na stałe o ten pancerz mięśniowy, który utrzymywał tułów w odpowiednim napięciu, dzięki czemu ten kręgosłup nie przenosił obciążeń samodzielnie. Natomiast teraz, kiedy prowadzimy głównie siedzący tryb życia, kiedy warunki naszego codziennego funkcjonowania bardzo mocno się zmieniły, no nie ma takiej możliwości, żebyśmy my, i bardzo często niestety tego nie robimy, a do czego zachęcam, utrzymywali te mięśnie tułowia silne po to, aby ten kręgosłup sam tych obciążeń nie przenosił, bo jeżeli on je będzie sam przenosił, no to na jakimś etapie pojawią się objawy choroby.
No właśnie, pan doktor apeluje o to, żeby <clears throat> cały czas pracować nad swoją postawą, ale dane statystyczne, chociażby z Polski, pokazują, że chyba jesteśmy w tym temacie troszkę leniwi, bo statystyki pokazują, że około 3/4 dorosłych Polaków mierzy się z bólami kręgosłupa. To są statystyki zatrważające.
Tak, to jest prawda. Na podstawie danych Głównego Urzędu Statystycznego, na podstawie Europejskiego Badania Ankietowego, najnowsze dane z 2019 roku mamy dostępne, mniej więcej 26% Polaków aktualnie odczuwa dolegliwości bólowe grzbietu. I szacuje się, że między 56 a 80% ludzi podczas swojego życia będzie miało, ma lub miało już dolegliwości bólowe grzbietu. Trzeba pamiętać o tym, że mimo wszystko choroba zwyrodnieniowa jest chorobą cywilizacyjną, czyli od tak naprawdę lat 70. ubiegłego wieku. Tak naprawdę pierwsza zostało to tak sklasyfikowane w klasyfikacji ICD-10 w 1990 roku. Mamy do czynienia z tym, że mimo wszystko, no, czy chcemy, czy nie chcemy, tak, to ten postęp starzenia się kręgosłupa występuje. Jest to naturalny proces, którego zatrzymać się niestety nie da.
Rozumiem, że czeka to absolutnie każdego?
Myślę, że bezpiecznie jest myśleć o tym w kategoriach nie czy, ale kiedy. O.
Rozumiem, że to dotyczy także tych najmłodszych.
Tak, dotyczy to też najmłodszych, no szacuje się, że między 10 a 5, no między 13 a 16 dokładnie procent pacjentów w wieku około 25 lat już w obrazowych badaniach radiologicznych ma zmiany wskazujące na to, że będą mieli chorobę zwyrodnieniową kręgosłupa. I to jest coś, od czego uciec się tak naprawdę nie da.
Tu mówimy o badaniach. Prosto z kategorii badania możemy przejść do kategorii leczenie, bo to jest to, o czym pan doktor się na co dzień w swojej pracy zajmuje. I gdybyśmy mogli wykonać taki szybki przegląd dostępnych metod leczenia, no i mam nadzieję, że zakończymy tę opowieść taką motywacją do tego, żeby wdrożyć robotykę.
No ja myślę, że zaczynając od metod leczenia, to przede wszystkim trzeba powiedzieć o leczeniu zachowawczym, bo to jest podstawa, to jest tak naprawdę chirurgia kręgosłupa w pewnym sensie interwencja operacyjna powinna być, przynajmniej w zdrowych warunkach, podejmowana w momencie, kiedy wyczerpaliśmy leczenie zachowawcze albo mamy niestety ostre objawy neurologiczne, które wymagają od nas leczenia operacyjnego.
Natomiast w większości przypadków takiego codziennego funkcjonowania, codziennie pojawiających się bólów krzyża, tak naprawdę rehabilitacja, zachowywanie prawidłowych wzorców ruchowych, wzmacnianie mięśni stabilizatorów odcinka lędźwiowego kręgosłupa, czyli ćwiczenia, po prostu odpowiednie ćwiczenia fizyczne pod kontrolą fizjoterapeuty w zupełności wystarczają, żeby większość przypadków bólów krzyża wyleczyć. Tak naprawdę nie ma w przypadku samego takiego bólu krzyża bardzo, ale to bardzo rzadko istnieją silne wskazania do zabiegu operacyjnego, chyba że mamy do czynienia z jakąś specyficzną chorobą. Natomiast w większości przypadków rehabilitacja to jest podstawa. I do tego serdecznie zachęcam, do tego, żeby się rehabilitować, żeby trenować, żeby wzmacniać ten gorset mięśniowy, żeby ten kręgosłup troszkę odciążyć, ponieważ to, w jaki sposób nasz kręgosłup będzie funkcjonował, zależy od kilku czynników. Znaczy, to zależy od tkanki mięśniowej, która go otacza, od aparatu kostno-więzadłowego, czyli od samej budowy kręgosłupa i od układu nerwowego, który go unerwia. I teraz, jeżeli któraś z tych składowych zostanie wyłączona, czy to na skutek uszkodzenia, czy na skutek naszego zaniedbania, jak w przypadku właśnie układu mięśniowego, no to pozostałe są narażone na większe obciążenia i niestety w większości przypadków nie wytrzymają tego. Także wzmacniać gorset mięśniowy.
I znowu uśmiecham się, bo pan doktor zachęca do tego, żeby stosować rehabilitację, żeby stosować odpowiednie nawyki, ale wtedy pan doktor miałby pewnie odrobinę mniej pracy.
Myślę, że zdecydowanie. Natomiast czy to źle? Myślę, że mimo wszystko jednak problem, z jakim się mierzymy, jest na tyle powszechny, że i biorąc pod uwagę to, że nasze społeczeństwo nieustannie się starzeje, że ta spodziewana średnia długość życia w naszym kraju się wydłuża, no to też powoduje, że mamy więcej czasu na to, żeby ten kręgosłup się zestarzał, żeby ten kręgosłup manifestował nam objawy swojej choroby. Więc czy chorych ubędzie? Myślę, że gdyby było, bylibyśmy bardzo szczęśliwi jako chirurdzy kręgosłupa, bo tak naprawdę tej pracy jest dużo, czasem jest jej za dużo, a chodzi o to koniec końców, żeby pacjenci funkcjonowali normalnie, żeby ich nie bolało.
No właśnie, przypominając statystyki, od których zaczęliśmy, to jest na razie mrzonka, żeby tych pacjentów niestety ubywało. Natomiast w wypowiedzi chwilę temu pan doktor użył takiego sformułowania dosyć obrazowego: kręgosłup nie wytrzyma. Co się wtedy dzieje, z jakimi schorzeniami możemy mieć do czynienia i myślę, że od tych schorzeń także przejdziemy do metod już nie zapobiegania, a leczenia właśnie.
Leczenia operacyjnego, tak?
Tak.
No na pewno to, co jest podstawą, jeżeli chodzi o chorobę zwyrodnieniową kręgosłupa, no to jest dyskopatia, czyli choroba krążka międzykręgowego. Na skutek zmian zwyrodnieniowych, które zachodzą wewnątrz krążka, powstaje przepuklina. Bardzo często możemy to na różnych badaniach u siebie gdzieś tam zobaczyć. Opis bardzo kwiecisty, że tam przepukliny krążka międzykręgowego na wielu poziomach. No to świadczy o tym, że niestety nasz kręgosłup, krążek międzykręgowy w tym kręgosłupie nieprawidłowo przenosi obciążenia, w związku z czym pojawiają się przepukliny. I tu znowu, w większości przypadków takie drobne uwypuklenia można wyprowadzić za pomocą rehabilitacji. Gorzej jest, jeżeli dochodzi do przerwania pierścienia włóknistego, czyli takiego muru, który stanowi zewnętrzną warstwę tego krążka międzykręgowego i wyciśnięcia jego zawartości do kanału kręgowego, czyli do takiej tubularnej struktury, w której znajdują się nerwy.
Albo powyżej w odcinku piersiowym szyjnym rdzeń kręgowy. Wówczas, jeżeli dochodzi do ucisku przez tą wyciśniętą masę na struktury nerwowe, no to wtedy leczenie już jest operacyjne, bo idea jest taka, że w takiej sytuacji trzeba tą tkankę nerwową odbarczyć, czyli usunąć elementy stwarzające patologiczny ucisk. Wówczas dostępnych metod mamy bardzo wiele. Od takich klasycznych, starych troszkę metod z dostępu pośrodkowego tylnego, rozległego, z usuwaniem, z obcinaniem mięśni po obu stronach kręgosłupa, aż po dostępy minimalnie inwazyjne przez dziurkę od klucza dosłownie i wreszcie kończąc na technikach, dość nowych technikach endoskopowych, które tak naprawdę przez wkłucie wielkości długopisu, przez taką ranę wielkości długopisu pozwalają nam na usunięcie takiej przepukliny jądra miażdżystego. Drugą grupą schorzeń to byłyby zmiany kostno-wytwórcze, czyli głównie tutaj mówię o stenozach, czyli zawężeniach kanału kręgowego, które wynikają z tego, że na skutek powtarzalnych, nieprawidłowych obciążeń dochodzi do rozrostu aparatu więzadłowego i kostnego. Działa to w ten sposób, że jeżeli nasz kręgosłup nieprawidłowo powtarza pewne ruchy, to działające na niego siły stymulują kości do tego, żeby one przerastały. Przerost tych kości jest kompensacją tych obciążeń i ma na celu wzmocnienie, zachowanie stabilności kręgosłupa. Natomiast niestety jest też tak, że czasem te powtarzalne siły i to narastanie elementów kostnych w kręgosłupie, głównie tutaj mowa o stawach międzykręgowych, które z tyłu w kręgosłupie się znajdują, powoduje, że same te stawy generują ucisk. Wówczas mamy do czynienia ze stenozą kanału kręgowego, z zawężeniem kanału kręgowego, z tak zwanym zespołem wąskiego kanału i wówczas leczenie operacyjne jest troszkę bardziej agresywne. Oczywiście też są takie same dostępne metody, metody klasyczne z takim dostępem pośrodkowym, metody przez tak zwaną właśnie dziurkę od klucza, tak zwane minimalnie inwazyjne i metody endoskopowe. Natomiast tutaj już niestety musimy usunąć elementy kostne kręgosłupa. Nierzadko, jeżeli są one bardzo mocno przerośnięte, to usuwając te elementy, musimy taki kręgosłup dodatkowo ustabilizować za pomocą śrub. Pochodną tego wszystkiego jest to, że zaawansowane postacie takich przerostów, czy zaawansowane postacie w ogóle choroby zwyrodnieniowej kręgosłupa mogą doprowadzić do deformacji tego kręgosłupa, co zaburzy nam w ogóle możliwość utrzymywania tej pionowej postawy ciała, o której mówiłem wcześniej, i będzie wymagało najczęściej już takiej korekcji złożonej, czyli większego zabiegu operacyjnego, który ma na celu przywrócenie balansu tego naszego ciała.
Myślę, że to jest dobry moment, żeby przejść do clou naszej rozmowy, czyli do robotyki w medycynie, szczególnie w tej dyscyplinie, w której pan doktor na co dzień się którą pan doktor na co dzień się zajmuje. Ale muszę najpierw zapytać, czy to jest nowość w Polsce, czy to jest super nowość, czy to jest coś, mam na myśli roboty w pana dyscyplinie, coś, z czym mamy do czynienia już od kilku dobrych lat, tylko po prostu w powszechnej świadomości to jeszcze nie funkcjonuje.
No, robotyka w naszym kraju, jeżeli chodzi o chirurgię kręgosłupa, my to nazywamy tak zwaną nawigacją robotyczną, czyli zabiegi z zastosowaniem nawigacji robotycznej w naszym kraju, no są stosunkowo nową rzeczą. To jest ostatnie kilka lat. Ja sam tym tematem zajmuję się od stycznia 2023 roku, gdzie no, za pośrednictwem, no i za przyczyną mojego mentora i mistrza, pana profesora Andrzeja Maciejczaka, niestety już świętej pamięci, no, razem z nim miałem ten zaszczyt i szczęście być włączonym do takiego właśnie programu wdrażania tej nawigacji robotycznej u nas w klinice. I także jest to wszystko bardzo, ale to bardzo, bardzo świeże tak naprawdę. Uczymy się tego w dalszym ciągu, natomiast no, stwarza to pewne niesamowite zalety, o których będziemy pewnie zaraz jeszcze rozmawiać.
Na pewno. Też muszę powiedzieć uczciwie, że taka świadomość zastosowania robotów w medycynie w Polsce chyba rośnie, bo słyszy się coraz częściej o robotach jak Da Vinci, Excelsius, GPS czy chociażby Mazor X, którego pan doktor jest operatorem. Więc chciałbym zacząć od takiej chyba największej dobrej strony zastosowania tej robotyki, która mi przychodzi jako laikowi pierwsza do głowy, czyli precyzja. Czy to faktycznie jest ten najważniejszy argument?
Znaczy uczciwie można powiedzieć, że spośród wszystkich dostępnych metod w naszym przypadku, spośród wszystkich dostępnych metod w chirurgii kręgosłupa, jeżeli chodzi o pozycjonowanie implantów, to robot gwarantuje, może nie gwarantuje nic, nic w medycynie nigdy nic nie gwarantuje, natomiast robot cechuje się najwyższym wskaźnikiem dokładności umiejscowienia tych implantów w kręgosłupie.
I kolejna kwestia, która pewnie już nie będzie taka oczywista, bo muszę też zapytać o kwestię bezpieczeństwa. Zakładam, że pacjenci, którzy stają przed swego rodzaju wyborem metody swojego leczenia, mając do dyspozycji lekarza z krwi i kości, na przykład pana doktora i robota, zastanawiają się, czy to jest na pewno dobry pomysł i też muszę od razu zapytać, jak lekarze do tego podchodzą, czy zabieg przy użyciu robota to sytuacja, w której robot coś robi za nas, czy lekarz robi to tym robotem, czy ten robot tym lekarzem? Kto czym steruje, jak to wygląda?
Akurat w przypadku chirurgii kręgosłupa jest tak, że korzystamy z nawigacji robotycznej, celowo używamy tego określenia, ponieważ tak naprawdę to my decydujemy i my sami też wprowadzamy implanty, które mają być wykorzystane w trakcie zabiegu operacyjnego. Robot wskazuje nam trajektorię, to znaczy pozwala nam się ustawić z największą precyzją w miejscu pożądanym, w miejscu, gdzie chcielibyśmy się znaleźć na tym kręgosłupie. Natomiast zabieg operacyjny w dalszym ciągu wykonuje lekarz. Zresztą z reguły takie zabiegi operacyjne podzielone są na dwa etapy, czyli na pierwszy etap, czyli właśnie uwolnienie struktur nerwowych, jeżeli znajdują się one w ucisku, i na drugi etap, czyli właśnie wprowadzenie implantów. I to wprowadzenie implantów jest w asyście robota, natomiast w całości wykonywane również przez operatora. Czyli tak naprawdę to my, powiedzmy, tą śrubkę przysłowiową mówiąc wkręcamy przez ramię robotyczne, ale to jest nasza odpowiedzialność.
I to nie jest tak, że pan doktor siedzi i pije kawę w tym czasie, a robot zajmuje się pacjentem.
Nie, broń Boże, broń Boże, broń Boże.
No właśnie wrócę jeszcze do tego mojego pytania o potencjalne obawy pacjentów i o kwestię bezpieczeństwa. Czy spotyka się pan doktor z takimi sytuacjami, kiedy trzeba pacjentowi wytłumaczyć, że właściwie zastosowanie tej robotyki daje, no, czy można powiedzieć, same korzyści i zero jakichś potencjalnych minusów, czy to do końca aż tak kolorowo jeszcze nie jest?
To znaczy wszystkie zabiegi neurochirurgiczne, zwłaszcza zabiegi na kręgosłupie, są zabiegami wysokiego ryzyka. Wszystkie zabiegi neurochirurgiczne i tutaj z całą odpowiedzialnością mogę to powiedzieć, czy to jest właśnie głowa, gdzie jest bardzo wysokie ryzyko, czy kręgosłup, gdzie też to ryzyko jest naprawdę bardzo, bardzo wysokie, wymagają poinformowania pacjenta o tym, z czym będzie się mierzył. To znaczy my jako lekarze mamy obowiązek, to pięknie ustawowo brzmi, wyczerpać obowiązek informacyjny w stosunku do chorego. Mamy w taki sposób choremu przedstawić zaproponowane metody leczenia, żeby on je po pierwsze zrozumiał, a po drugie miał możliwość się do nich ustosunkować. Chory decyduje, my proponujemy metody leczenia, chory decyduje, czy takiej procedurze chce się poddać, czy nie. Czy odpowiadając na pana pytanie, czy są obawy chorych w stosunku do tego, czy jakaś metoda jest bardziej precyzyjna. W zależności od tego, o jakiej jednostce chorobowej mówimy, wykorzystanie robota może być mniej lub bardziej uzasadnione. To znaczy są jednostki chorobowe, gdzie wprowadzenie tych śrub, czy będzie to wykonane klasycznie za pomocą aparatu RTG, czy za pomocą śródoperacyjnej nawigacji w oparciu o niskodawkową tomografię komputerową, czy właśnie za pomocą nawigacji robotycznej, no to wyniki będą porównywalne. To znaczy cel zabiegu jest taki, żeby wprowadzić na przykład na krótkim odcinku kilka implantów, ale bez dokładnej korekcji. Wtedy wprowadzenie tych implantów, jakby odsetek dokładności wprowadzenia tych implantów jest bardzo zbliżony, nie ma to większego znaczenia. Natomiast jeżeli mówimy na przykład właśnie o zabiegach korekcyjnych, gdzie mamy do czynienia z dużą deformacją, na przykład ze skoliozą zwyrodnieniową, czyli z nieprawidłowym zgięciem bocznym kręgosłupa, które wynika właśnie z zaawansowanej choroby zwyrodnieniowej kręgosłupa, no to wówczas, żeby taki kręgosłup odpowiednio wymodelować, żeby w takim kręgosłupie odpowiednio odtworzyć balans tego kręgosłupa, czyli to, w jaki sposób, gdzie będzie znajdował się środek ciężkości chorego, czy Powinien znajdować się idealnie między stopami po to, żeby chory nie musiał wydatkować energii, używać dodatkowych mięśni do tego, żeby taką prawidłową postawę utrzymać. Więc jeżeli chcemy odtworzyć taki balans, no to wymagamy już bardzo dużej precyzji. I w takiej sytuacji robot jest narzędziem, którym możemy zapewnić choremu największą precyzję spośród wszystkich metod, którymi dysponujemy. To jest jakby najdokładniejsze narzędzie na tym etapie naszego rozwoju technologicznego i tego, czym dysponujemy w medycynie.
I rozumiem, że tu już mówimy o wsparciu, bezpośrednim wsparciu robotyki nawet na etapie planowania zabiegu.
Tak, zgadza się, zgadza się. To są już zabiegi, które tak naprawdę pomysł na zabieg operacyjny w przypadku korekcji takiej deformacji no już musi się zrodzić w głowie operatora dużo, dużo, dużo wcześniej, zanim natnie skórę. To znaczy chory musi mieć wykonane odpowiednie badania przedzabiegowe i na podstawie tych badań dopiero tworzymy plan operacyjny, czyli co chcemy zrobić, w jaki sposób chcemy to zrobić i jak możemy wykorzystać narzędzia, którymi dysponujemy.
Tu mówimy o planowaniu. Być może to będzie pytanie troszkę naiwne, pytanie od laika, ale zakładam, że to także zainteresuje naszych słuchaczy, że w trakcie samego zabiegu operator, czyli na przykład pan doktor, też ma możliwość ingerencji na każdym etapie w to, co się dzieje, zareagowania, prawda?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. No, mamy do czynienia z sprzętem o bardzo wysokim zaawansowaniu technologicznym. Natomiast no, nie jest to, tak jak na szczęście jeszcze, nie jest to nieomylne. To my trzymamy tutaj pieczę nad bezpieczeństwem zabiegu i naszą odpowiedzialnością jest to, żeby choremu, gdy zauważymy, że dzieje się coś, co nie powinno się dziać, żeby zareagować. Tak? To mimo wszystko jednak my odpowiadamy za to, jak to wszystko u chorego będzie wyglądać.
Ja myślę, że nie tylko dla mnie, także dla wielu te informacje, o których pan doktor opowiada, to już jest delikatne science fiction, ale świetnie, że to się dzieje, to po pierwsze. Ale chyba dzieje się nawet jeszcze więcej. Dużo się ostatnio mówi w różnych dziedzinach naszego życia, także nauki, o zastosowaniu sztucznej inteligencji i wiem też, bo przygotowałem się także troszkę z tematu, że robotyka w medycynie, także w pana dziedzinie, również z tą sztuczną inteligencją ma coś do czynienia. Czy możemy parę słów na ten temat opowiedzieć?
Jak najbardziej. Tak, sztuczna inteligencja jest no, narzędziem o potężnej sile. Uczenie maszynowe z możliwości tworzenia baz danych na podstawie obrazu choroby u wielu pacjentów no, jest narzędziem naprawdę o no, nieocenionej wartości. My w trakcie zabiegów operacyjnych, korekcyjnych, które są wykonywane, no bardzo często bazujemy właśnie na sztucznej inteligencji, ponieważ tutaj pozwolę sobie taką małą dygresję wprowadzić, no każdy z nas ma swój indywidualny kształt kręgosłupa. Ten kręgosłup w jakiś sposób lepszy lub gorszy jest dostosowany do tego utrzymywania się w postawie stojącej. Tutaj znowu odniosę się do tego balansu, o którym mówiłem. Mamy takie pojęcie w medycynie, zwłaszcza w chirurgii kręgosłupa, pojęcie balansu strzałkowego. To jest bardzo, upraszczając temat, jest to taki układ kręgosłupa, zachowany balans strzałkowy jest to taki układ kręgosłupa, takie zachowanie krzywizn kręgosłupa, żeby utrzymać pionową postawę w sposób najbardziej ekonomiczny energetycznie. Czyli w sposób, który gwarantuje naszym mięśniom, że nie będą musiały być dodatkowo angażowane, tak, po to, żeby utrzymać prawidłową postawę stojącą. Ma to o tyle dużo znaczenia, że w sytuacji, w której dochodzi do zaburzeń balansu strzałkowego, najczęściej właśnie do przodu, no, kompensacja tych zaburzeń pochodzi ze stawów biodrowych oraz ze stawów kolanowych, co wtórnie nasila tak naprawdę chorobę zwyrodnieniową w tych stawach i generuje nam takie troszkę zamknięte koło, czyli schorzenie kręgosłupa powodujące zaburzenia balansu strzałkowego uszkadza, bardzo upraszczając, uszkadza w pewnym sensie stawy biodrowe i stawy kolanowe, co w efekcie prowadzi do tego, że te stawy, które same stają się niewydolne, nie są w stanie pełnić swojej funkcji, powodują przenoszenie dodatkowych obciążeń na kręgosłup, który wtórnie jeszcze bardziej postępuje w zakresie choroby zwyrodnieniowej. Tam się ta choroba jeszcze bardziej, jeszcze szybciej rozwija. I teraz tak, jeżeli my chcemy korygować zaburzenia balansu strzałkowego w oparciu właśnie o sztuczną inteligencję, to musimy mniej więcej na podstawie parametrów tego balansu ocenić, z jakim kształtem kręgosłupa tak naprawdę mamy do czynienia. Jaki chory ma swój własny kształt kręgosłupa i jaki układ krzywizn w kręgosłupie będzie dla niego najbardziej optymalny, będzie najbardziej zbliżony jednocześnie do jego naturalnego układu krzywizn, a z drugiej strony będzie dla niego najbardziej ekonomiczny, najbardziej optymalny pod kątem właśnie zachowania tej pionowej postawy ciała. I tutaj sztuczna inteligencja jest narzędziem nieocenionym, ponieważ na podstawie szeregu badań, no setek badań, które już są w tym momencie w bazach danych takich systemów sztucznej inteligencji, możemy taką krzywiznę najbardziej optymalną dla chorego wyznaczać.
Rozumiem, że połączenie robotyki ze sztuczną inteligencją i z wiedzą pana doktora to wszystko daje finalny efekt w postaci po prostu skutecznego leczenia.
No tak, oczywiście byśmy chcieli, żeby za każdym razem to było skuteczne leczenie. No, żaden rozsądny operator panu nie powie, że to leczenie jest zawsze skuteczne, bo oscylujemy gdzieś na jakiejś skali prawdopodobieństwa. Natomiast to, co na pewno warto powiedzieć w tym temacie, to to, że no to połączenie, jeżeli chodzi o robotykę, naprawdę zapewnia bardzo dużą dokładność. Bardzo dużą dokładność odwzorowania tego planu operacyjnego, z którym my my przystępujemy do zabiegu operacyjnego. Bo to dzieje się w kilku etapach. Pierwszy etap to jest taki, że na podstawie wykonanych odpowiednich badań obrazowych my przygotowujemy plan w oparciu właśnie między innymi o, czy w naszym przypadku o oprogramowanie robota, jeżeli się na niego decydujemy, czy w oparciu o platformy, które do wyznaczenia tych krzywizn kręgosłupa, do optymalizacji tego balansu strzałkowego służą. Otrzymujemy wstępny plan takiego zabiegu operacyjnego, wstępny projekt krzywizn kręgosłupa, które u chorego byłyby najbardziej optymalne. Natomiast no to jest bardzo optymistyczny obraz, ponieważ na końcu tego wszystkiego jest pacjent, jest człowiek, który swój kręgosłup jakiś tam już chory ma. Nie zawsze to, co jest w tym planie pierwotnym jest w ogóle możliwe do wykonania u konkretnego chorego w oparciu o to, jakimi dostępami operacyjnymi dysponujemy. I wygląda to tak, że my ten plan dostosowujemy pod to, co realnie u takiego pacjenta można zrobić, w jaki sposób możemy go próbować wyleczyć z takiej choroby. Więc finalnie jest tak, że sztuczna inteligencja bardzo mocno nam pomaga. Te platformy bardzo skutecznie tworzą taki pierwotny plan korekcji krzywizn kręgosłupa u chorego. Natomiast on musi być skorygowany przez operatora, ponieważ no, chory na pewne rzeczy no, albo nie stoleruje tego jego organizm, mogą to być dostępy za bardzo inwazyjne, albo na pewne rzeczy może się nie chcieć zgodzić, albo my pewne rzeczy możemy nie być w stanie ze względu na warunki anatomiczne po prostu zrobić.
No i o nowej jakości chirurgii kręgosłupa, o sztucznej inteligencji, o robotyce w leczeniu kręgosłupa opowiadał gość dzisiejszego odcinka, pan doktor nauk medycznych Adam Bębenek. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.